W imieniu uczniów, pracowników, rodziców, całej społeczności naszej szkoły. Dziękuję Paniom za to, że jesteście dla nas wzorem życia, pełnego pasji, energii, zaangażowania. A Wam, drodzy Panowie, gratuluję, że takie wspaniałe Panie są obok Was. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim.
Ja na początek chciałabym serdecznie podziękować za zaproszenie. Powtórzę po raz wtóry, że jest mi niezmiernie miło być wśród Państwa, spotkać się. I pozwólcie Państwo, Panie przede wszystkim, że na ręce Pani Wandzi złożę kwiaty, a Państwu bezpośrednio Paniom bezpośrednio życzenia. Przede wszystkim zdrowia, trwania w tej aktywności, takim optymistycznym patrzeniu na świat. Tego Wam zazdrościmy. Mam nadzieję, że my doczekawszy Państwa pań wieku, będziemy tacy sami. Życzę Paniom i Państwu wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
No cóż, właściwie wszystko zostało powiedzone. Ja tylko się dołączam do tych życzeń i w imieniu moim i Wołoskiego Ośrodka Kultury chciałabym wszystkim paniom życzyć dużo zdrowia, ciepła, dużo pomyślności i żebyście się zawsze spotykali w takim wspaniałym gronie i chętnie przychodzili. I tutaj na ręce prezesa i mojej teściowej skromny upominek, słodycze dla wszystkich. Proszę bardzo.
Dziękujemy ślicznie pani Anicie Apostolowi. Ślicznie dziękuję. Widzę, że jeszcze ksiądz wręczyć błogosławieństwo, bo ja zapomniałem pobłogosławić, ale ksiądz to chyba
Właśnie tego błogosławieństwa najwięcej na pewno potrzeba i kobietom, nam wszystkim w tym czasie Wielkiego Postu. Kościół byłby ubogi, gdyby nie kobiety. Każdy, kto wejdzie do kościoła, to przede wszystkim widzi kobiety. One są nieustannie, były i będą. Życzę, aby ta Boża łaska towarzyszyła wam w życiu, byście się czuły każdego dnia kochane, szanowane, czuły się właśnie przez tego, który jest samą miłością prowadzone, bo On jest tym najlepszym przewodnikiem i niech ten czas, ta wspólna tutaj biesiada będzie pomnożeniem tego serca, tej miłości. Niech ona owocuje, ta miłość każdego dnia, szczególnie w naszych rodzinach, w naszej parafii, bo gdzie jest miłość, gdzie jest serce, gdzie ludzie się szanują, tam każdy chce przebywać. Niech ten uśmiech, o którym była już mowa, nigdy nie schodzi z twarzy, a ta, która jest wzorem kobiety, Maryja, niech otacza was wszystkich swoją przemożną opieką. Jeszcze raz wielu, wielu łask Bożego błogosławieństwa na każdy dzień.
Bóg zapłać księdzu proboszczu za słowo pociechy.
Tradycyjnie od wszystkich mieszkańców Lubiąża, tej części męskiej, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowia, uśmiechu.